Hello everyone, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będę dla Was omawiać kolejny czas przeszły gramatyczny, Past Perfect, tak zwany czas zaprzeszły. Czas, jeżeli chodzi o konstrukcję, czasu, konstrukcja dla czasu Past Perfect wygląda w sposób następujący. Oczywiście zdanie zaczynamy od podmiotu, osoby, potem wstawiamy zawsze had, czyli nasz czasownik have w formie przeszłej. A po czasowniku had mamy czasownik regularny, czyli z końcówką ed, bądź nieregularny, czyli trzecia forma tabelki. Bardzo ważne jest to, że czasu past perfect, ponieważ jest on tak zwanym czasem zaprzeszłym, w zasadzie rzadko kiedy używamy samego, używamy go w zasadzie zawsze w połączeniu z past simple. Czyli musimy określić, mamy dwa y, czasowniki, musimy określić, która czynność wydarzyła się jako pierwsza i tę czynność zapisujemy w czasie past perfect. Na przykład on ugotował obiad, zanim my wróciliśmy do domu. Czyli najpierw on ugotował obiad, he had cooked the dinner, zanim my wróciliśmy, before we came back home. Jeżeli chodzi o zdania przeczące, to tworzymy po prostu poprzez dodanie przeczenia not do operatora had i powstaje nam hadn't. Czyli dla każdej osoby dodajemy hadn't, a potem mamy czasownik w drugiej formie tabeli, w, przepraszam, w trzeciej formie tabeli um, i, lub jeżeli czasownik jest regularny, to dodajemy do niego końcówkę ed. Na przykład he hadn't cooked dinner before we came back home. On nie ugotował obiadu, zanim my wróciliśmy do domu. Natomiast zdania pytające tworzymy poprzez tak zwaną inwersję, czyli zamieniamy miejscami osobę z operatorem had. Mamy konstrukcję had plus osoba plus czasownik w trzeciej formie tabelki bądź z końcówką ed. Na przykład had he cooked dinner before we came back home? Czy on ugotował obiad, zanim my wróciliśmy do domu? Kiedy używamy czasu past perfect? Gdy mówimy o czynności, która zaczęła się w pewnym momencie w przeszłości i jej skutki widzimy w późniejszym czasie, ale nadal w przeszłości. To jest ważne, że cała y, czynność, wszystkie czynności odbywają się w czasie przeszłym. Na przykład on złamał rękę, zanim zdołał wejść na stok. He had broken his arm before he managed to enter on the slope. I tak jak wspominałam wcześniej, tutaj past perfect łączy się z past simple. Czyli pierwsza czynność, która się wydarzyła, jest w past perfect, druga w past simple.
Po wyrażeniu when, gdy pierwsza czynność zakończyła się, zanim inna przeszła czynność się rozpoczęła. Na przykład we had watched a movie when the noise disturbed us. Oglądaliśmy film, gdy hałas nam przeszkodził. Gdy chcemy wyrazić to, co chcieliśmy zrobić, ale czego nam się nie udało. Czyli opisujemy jakieś nasze zamiary z przeszłości, które już nie mają miejsca. I had always wanted to be a pilot. Zawsze chciałem być pilotem. Jeżeli chodzi o określniki czasu, past perfect jest um, o tyle fajnym czasem pod tym względem, że ma ich dość sporo, dlatego łatwiej jest nam w zdaniach ten czas rozpoznać. Na przykład be, pierwszy określnik, before, zanim. Before I did the laundry, I had mopped the floor. Zanim zrobiłam pranie, umyłam podłogę. Pierwsza czynność mycie podłogi, past perfect. Druga czynność robienie prania, czyli past simple. After, po. After she had played the piano, she went jogging. Po tym, jak zagrała na pianinie, poszła pobiegać. Zagrała na pianinie, pierwsza czynność, past perfect, poszła pobiegać, druga czynność, past simple. Already, właśnie, typowe dla wszystkich czasów perfect. I had already done my homework when the telephone rang. Właśnie odrobiłem pracę domową, gdy zadzwonił telefon. For, ponownie charakterystyczne określenie dla wszystkich form perfect. Perfect od podajemy przedział czasowy. We had lived there for seven years before we moved out. Mieszkaliśmy tam siedem lat, zanim się wyprowadziliśmy. Możemy również to interpretować w ten sposób, że pierwsza czynność mieszkaliśmy tam, past perfect, druga czynność wyprowadziliśmy się, past simple. Since, tutaj podajemy, y, również oznacza od i podajemy jakiś punkt w przeszłości, może to być rok bądź jakieś wydarzenie. Y, na przykład we had lived there since two thousand six before we moved out. Mieszkaliśmy tam od dwa tysiące szóstego, zanim się wyprowadziliśmy. Just, właśnie, gdy czynność dopiero co się zakończyła. I had just eaten my lunch when I had to go back to office. Właśnie zjadłem lunch, gdy musiałem wracać do biura. Till, until, dopóki. Until I hadn't done my homework, I couldn't go out. Dopóki nie odrobiłem pracy domowej, nie mogłem wyjść. Znowu pierwsza czynność musiała zostać wykonana, e, odrobienie pracy domowej, nie, e, past perfect, potem dopiero wyjście, past simple.
When, gdy. I had already done my homework when the telephone rang. Właśnie odrobiłem pracę domową, gdy zadzwonił telefon. By, kiedy chcemy określić do jakiegoś czasu. By your visit, I hadn't realized how much money we spent. Do waszej wizyty nie zdawałem sobie sprawy, jak dużo pieniędzy wydajemy. By the time, do czasu. By the time you arrived, I had taken shower. Do czasu, gdy przyjechałeś, wziąłem prysznic. I never, nigdy, I had never been late. Nigdy nie byłem spóźniony. Thank you very much for your attention. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. To wszystko, jeżeli chodzi o objaśnienie czasu e, Past Perfect. E, całe zastosowanie mm, i ćwiczenia wraz z kluczem odpowiedzi będziecie mogli pobrać z linku, który wkleję pod filmikiem. Także e, zachęcam Was do pracy. Goodbye.